Dyskryminacja mężczyzn. Dlaczego coś, co jest na szeroką skalę, bo dyskryminacja mężczyzn dotyczy każdej sfery życia. W seksie, w pracy, w kulturze, rozrywce, w prawie. Nie mówi się o tym wcale. A dyskryminacja kobiet, która nie istnieje, mówi się o niej co roku telewizja hasła emituje, jak prawa kobiet, dyskryminacja kobiet. Dlaczego tak jest? No tak jest dlatego, że mężczyzna, który mówi o dyskryminacji mężczyzn, każda kobieta mija go szerokim łukiem, a kobieta, która mówi o dyskryminacji mężczyzn, nawet może być skrajną feministką i znajdzie jakichś tam adoratorów, znajdzie wsparcie jakieś. Dlatego tak jest.